2:15. Nic nie spałem, ale kto by spał? Spokojnie, to się wyklepie wszystko. A znacie hymn Napoli?
La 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 la.
Life is a journey.
Ja miałem
I słowiański przykuc.
słoneczne w cieniu.
Piękne limoncello, kanapka z tego.
A nie dokończyłem ci z tym.
Chyba jesteśmy w Pompejach, nie?
Tak, to są Pompeje zdecydowanie, tak.
No to warto by zobaczyć, nie?
Tutaj to warto by zobaczyć.
Ja myślę, że pójdziemy na ekspres, bo to będzie tak zwana szybka akcja. Plus odpada, ale to się kwalifikuje, tak?
Są jamniki wśród was?
Ale nie ma.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie.
Nie ma. Ale taka jest prawda, nie?
Jamnik to jest rasa nieeuropejska, to jest wprowadzone zwierzę z Afryki Północno-Zachodniej.
To już jest
Nie no, miejsce petarda, nie? Naprawdę, nie bardzo, bardzo dużo to jest.
grube wrażenie robi na nas.
Zaraz wam pokażemy na mapie, jakie to jest gigantyczne. Ale to wszystko jest zachowane w takim stanie jak... Ta mozaika to jest jakiś kosmos. Wszędzie na podłogach takie coś było. Nie do wiary.
Obeszliśmy. Długo nam wyszło, nie? Szliśmy chyba z 2,5 godziny.
Lekko.
No i jak
Coś koło tego.
Leciutko.
wrażenia? Ja jestem zachwycony, szczerze mówiąc.
To się nie kończy.
No nie, no labirynt po prostu w życiu nie przypuszczaliśmy, że to będzie takie wielkie.
Wielkość, wielkość.
Nie interesowaliśmy się też wcześniej. Wiadomo, że każdy z nas słyszał, co to są Pompeje, ale no przeszło to nasze najśmielsze oczekiwania. Też niestety nie wszystko było otwarte, ale tu widać, że cały czas robią. Cały czas grzebią i odkopują te zgliszcza.
Grubiutko.
Grubiutko jednym słowem. Jesteśmy w ogóle w jakimś miejscu, które jest mega podobno znane. Jak się nazywa to miejsce?
To jest najstarsza pizzeria w tej części Neapolu.
Antyczna pizzeria u Michela.
Jesteśmy na obiedzie. Nocne życie. To już się dzieje. Dobre klimaty. Ostatnio gdzie byłem, to byłem w Palermo. I wygląda na to, że tutaj w Napoli jest tak samo. W momencie, kiedy się troszkę przejdzie w boczne uliczki, to zaczyna się ogień. Bo nagrywam wam trochę. Ja mam akurat tak, że z jakiegoś powodu jest to dla mnie egzotyczne, ekscytujące. Ja lubię taki klimat. Wiem, że może to dziwnie brzmieć, ale takiego bałaganu, takiego chaosu. Mi się to podoba. Nie jest to nudne. Jest to ekscytujące. I zastanawiam się ciągle, kto tak strzela, ale ktoś ewidentnie strzela.
Nie wiem, czy ostatecznie mówiłem, dlaczego w ogóle się tutaj pojawiliśmy. Otóż najważniejsze, co mamy do załatwienia, to dzisiejszy mecz <clears throat> Napoli z Juventusem. Ciężko było bardzo zdobyć bilety, na szczęście nie ja byłem za to odpowiedzialny i tak bym sobie z tym nie poradził, nie znam się w ogóle na tym, ale udało się kupić. Tam znajomi jeszcze kupują szaliki, ja już mam. I ruszamy. Zapowiada się niesamowita przygoda piłkarska. Oczywiście główną twarzą Napoli jest Maradona, który grał dawniej w tym klubie. I oni go tu traktują jak świętego, naprawdę jak bohatera narodowego. W zasadzie na co drugim rogu, pokażę wam może później, są takie ołtarzyki z Maradoną i na tych ołtarzykach jest przedstawiony jako święty, ma z tyłu taką aureolę. Zakochane jest to miasto. Ogromne podziały między południem a północą Włoch, dobrze o tym wiecie. Kulturowe, finansowe, no i też piłkarskie. Więc będzie ostro. Tutaj nie ma możliwości, żeby ktoś się pojawił z szalikiem Juventusu. Zostałby po prostu zlinczowany. Jestem o tym przekonany. Tu jest to religia. Jedna wielka religia, jedna wielka pasja, szał. Po prostu tu jest na tym punkcie szał. Czy jesteśmy gotowi?
Tak, na disco!
Napoli, Napoli, Napoli.
Jesteśmy gotowi na polo!
La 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 la. O, jak żeś się kurwa bilety kupił?
No widzisz?
Znajomości. Kto to kupował?
Ten, który jest na stadionie.
Wziąłem dowodu, ale była akcja, ja pierdzielę. Wbijamy się. Jezus, to było najszybsze pobieranie aplikacji mObywatel na świecie. W bramce normalnie.
No niestety do przerwy Napoli przegrywa 1-0. Zobaczymy, co będzie dalej. Na razie, no co mam powiedzieć? No grają tak sobie. Można by powiedzieć nawet, że słabo. No i co, ostatecznie skończyło się wczoraj wspaniale.
Połowa Włochy, wydawało się,
2-1. Niesamowite emocje.
to jest Polska, to jest idealna
Powrót spokojny. I gdy wydawało się już, że nie będzie żadnych przygód, to jedna mała przygoda była.
tylko kiedyś było tak, że
Ponieważ zaraz obok naszego hotelu jest wejście do metra.
a dzisiaj już Polaka nie ma w Niemczech, bo są za słabi.
No i stanęliśmy z Kubą, bo widzimy, że jedzie jakiś konwój. I konwój podjechał centralnie pod nas.
Naprawdę, no zrobiła się
W autobusie już widzieliśmy, że pokazywali nam brzydkie, brzydkie znaki, a my mieliśmy oczywiście szaliki, czapkę Napoli.
inna gra, siłowa taka.
Przyjechała po prostu jakaś bojówka. Została odwieziona przez, no nie wiem ile było tam samochodów. 3 autobusy i resztę z 6, 8 policyjnych wozów. Ale zatrzymali się centralnie pod nami, więc no musieliśmy się ewakuować i to szybciutko, bo mogło być różnie. No ale była policja, no więc. Ale nie chcieliśmy sprawdzać ich cierpliwości, szczerze mówiąc. Ale było to centralnie pod naszym hotelem. Więc musieliśmy zrobić małe kółeczko naokoło i wejść. No więc ostatecznie bez przygód. A dzisiaj ruszamy dalej. Ruszamy dalej pozwiedzać. Na murale jakieś idziemy, tak? Maradony. Zobaczymy, o co to chodzi. A później zastanowimy się, czy kolejny mecz, bo jeszcze jest szansa zobaczyć jeden, czy jakieś kolejne zwiedzanie.
Finalmente stasera sto insieme a te e nessuno può separare.
To za kim jesteśmy? Wytłumacz mi to, Kuba.
Szanowni Państwo, jesteśmy za Turist, jesteśmy w pięknym mieście Sorrento.
A byliśmy na sektorze Sorrento.
No i udało nam się przedostać do naszych fanatyków. Idziemy do kasy jeszcze.
I ruszamy.
Załatwić.
Nie ma miękkiej gry.
Nie ma, nie ma.
Ja wziąłem tym razem dokumentację.
Nie ma.
Ale Buniol by się przydał. Bo tak jest właśnie stadion na Buniola.
Czekamy jeszcze na gości. Oprócz nas jeszcze ktoś ma przyjść. Ale słychać petardy, słychać strzały, słychać huki. Idą. Tak czy inaczej idą. Turist przegrywa 1-0 i grają w dziesiątkę. Tam się cieszą. Sorrentino się cieszy. Bez koszulek ciepło im chyba. Wyostrzymy ich. O. A u nas nie ma ultrasów, bo jest protest. Jest basta tak zwana. Wytłumaczyli nam. No niestety. No trochę się z tego spodziewaliśmy, bo kurs był 6-0, nie? Turist niestety jest to typowy przykład
Stadionowo. Outsider, outsider.
upadający klub. I dzisiaj upadł do reszty, grali w 10, 2-0. Więc zawijamy się. I tyle. Wczoraj wygrana, dzisiaj przegrana.
Było miło.
Wiedzieliśmy, że tak będzie, coś czuliśmy, ale myśleliśmy, że może akurat ruszamy do domu.